Witamy serdecznie wszystkich hodowców. Zebraliśmy się tutaj drugi raz w krótkim czasie, aby znowu przebadać gołębie. Tym razem drugi światowej sławy weterynarz dr Raf Herbots będzie badał nasze gołębie. Jesteśmy jeszcze przed badaniami, Raf jeszcze ptaszków nie widział, zaraz dopiero wejdziemy, mamy kosz, żeby troszkę ich połapać. Raf sam wybierze sztuki, które są najbardziej podejrzane z całego stada i myślę, że przebadamy około 20-30 gołębi. Raf, do you like to say something to Polish fanciers?
I like to thank you to invitation for the One Loft race. My first impression was that the loft is very nice and very healthy, much, much air, and you can see that the pigeons are lucky in the loft.
Raf przede wszystkim dziękuję za zaproszenie na wspólny gołębnik. Mówi, że jest pod wrażeniem gołębnika, że gołębie mają dużo świeżego powietrza, co powinno sprawiać im radość w bytowaniu tutaj. No i myślę, że przejdziemy zaraz do badań i po badaniach Raf powie nam więcej o tym, co zobaczył, jak ocenia stan zdrowia i kondycji naszych gołębi.
Już jesteśmy teraz po badaniach. Dr Raf Herbots przeprowadził badania, pobrał wymazy, wybrał sobie sam gołębie, które może troszkę odstawały jakoś wizualnie od reszty. No i teraz zapytamy doktora Rafa Herbotsa, co uważa o kondycji, zdrowiu gołębi, czy znalazł coś u któryś. Raf, what do you think about condition the pigeons after the exams? What you see in the microscope?
I was very impressive of the condition of the pigeon of the One Loft race. It's unbelievable to get pigeons from 14 countries, different countries, with 48 different pigeon fancier. And the pigeon are in very good condition, very healthy. I think a very good pigeon loft also. I didn't find any sickness of the One Loft race pigeons. Then I examined a lot of pigeons from pigeon fanciers here in the area. And my first impression was I was very happy. It was a very good quality pigeons. Also from respiratory problems was very, very good, healthy. I was amazing.
I translate now. Raf mówi, że jest bardzo mile zaskoczony i pod dużym wrażeniem tego, w jak dobrej kondycji i zdrowiu są gołębie. Mówi, że u gołębi ze wspólnego gołębnika u nas w Kuźnicy nie znalazł nic pod mikroskopem, czy to w wymazie, czy w kale, czy w ręce. Nie widział, że te gołębie są w jakiejś złej kondycji. Wszystko było w jak najlepszej. Przebadał też gołębie hodowców, którzy przyjechali nas dzisiaj odwiedzić, spotkać się z Rafem, posłuchać, co ma do powiedzenia, uzyskać jakieś porady. Tu gdzieniegdzie coś się tam udało znaleźć, natomiast jest pod ogólnym, bardzo dobrym wrażeniem jakości gołębia, jakie mamy tutaj u naszych hodowców polskich.
Oraz bardzo pochwalił czystość dróg oddechowych wszystkich gołębi. Mówi, że nawet w Belgii czy Holandii nie widział tak wyrównanego poziomu, jeśli chodzi o czystość dróg oddechowych. Do you like to say something more to fanciers?
I will say to the fanciers in Poland and also to the loft manager of the One Loft Race, also to you, you will have a very lucky and a very successful year this year. And I think I was very impressed here in this One Loft Race. I see a lot of One Loft Race, but healthy like this, it's very good.
Thank you very much. Raf mówi, że życzy wszystkim hodowcom w Polsce i nie tylko, wszystkim menedżerom wspólnych gołębników, właścicielom dużo szczęścia i udanego sezonu. I jeszcze raz podkreśla, że naprawdę odwiedził na świecie wiele wspólnych gołębników, jest pod dużym wrażeniem naszej pracy, za co podziękowałem mu i mam nadzieję, że reszta hodowców i uczestników także będzie zadowolona. No staramy się swoją pracę wykonywać bardzo dobrze i cieszy nas, że tacy specjaliści jak Henk de Weert czy dr Raf Herbots także popierają to, co robimy i widzą dobre tego rezultaty. Serdecznie dziękujemy. Udanego sezonu również.